Siemano, siemano, z tej strony ja, Dawid, a dzisiaj mini opening, bo mamy ofertę za 49 gemów Megaboxa. Ja mam 46 i teraz chcę, żeby z tych 9 skrzynek mi wypadły 3 gemy. Zabieramy się za otwieranie, taki mini opening. Nie ma 3 gemy. Dajcie 3 gemy. Nie. Znowu nie ma nic. Jest. Jest. Dwa tikety. Dajcie 3 gemy. A. Trzy skrzynki. No nie no. Dwie skrzynki. Znowu nie ma i ostatnia skrzynka. Jest i... Jest! Idealnie w ostatniej skrzynce! Jest! Prawie niemożliwe. Ale dobra, otwieramy mega boxa. Uwaga. Uwaga i... 5 itemów, nie ma nic niestety, ale będzie większa szansa na ten. Do Rico, do Daryla, do Bibi, do Barleya, do Piper i 8 biletów na wydarzenie. I 1100 monet. No i na tyle ten odcinek. No i widzimy się znowu w następnym odcinku, więc elo!